I think you cannot have anything more serious than the arbitrary killing of a human being.
Moim zdaniem trudno coś poważniejszego niż rozmyślne zabicie człowieka.
Well, I think the people that don't know what's going on, they might think of Mary as a criminal.
Ludzie, którzy nie znają sprawy, mogliby pomyśleć, że Mary to kryminalistka.
I met Mary Wagner a couple years ago, right after she was released from prison.
Poznałam Mary zaraz po jej zwolnieniu.
I remember my boss, Jim Pease, calling me up on the phone and saying, Mary Wagner was released from prison and she's at a church right now and she has no belongings and she's wearing sandals and it was snowing and, can you go get her and pick her up?
Zadzwonił mój szef. Mary Wagner właśnie wyszła z więzienia, jest pod kościołem. Nie ma przy sobie żadnych rzeczy osobistych. Pada śnieg, a ona jest w sandałach. Czy możesz ją odebrać? Wtedy nie wiedziałam dokładnie, kim jest Mary Wagner.
And I didn't really know who Mary Wagner was at the time.
Since 2010, she's been doing this now about 5 times.
To już piąty raz od 2010 roku. Więc teraz znów jest w więzieniu.
And that's where she is now, in prison.
Well, I actually don't know her that well because she's usually in jail <laughs> when I see her.
Tak naprawdę nie znam jej zbyt dobrze, bo zazwyczaj jest w więzieniu, gdy ją widzę.
And then she's brought into court in handcuffs and is in the prisoner's box.
Potem przyprowadzają ją na salę rozpraw w kajdankach i siedzi w boksie dla oskarżonych, a z aresztantem nie wolno rozmawiać.
And you can't talk to someone who's in custody.
To jest kobieta, której postawa jest rycerska, absolutnie. I która poświęca swoje życie po to, żeby wskazać na tę straszną rzecz, że w majestacie prawa, w państwie, które mieni się obrońcą praw ludzkich na całej ziemi, zabija się ludzi. I za to zabija się ludzi bezbronnych.
Mary has mentioned more than once that she doesn't want this to be about Mary.
Mary podkreślała to nie jeden raz. Ona nie chce, żeby to było o niej.
She wants it to be about babies and saving their lives.
Chce, żeby to było o dzieciach i o ratowaniu ich życia.
Why are you a human being?
Dlaczego jesteś człowiekiem?
Because you are, or because the government gives you permission to be a human being?
Dlatego, że nim jesteś, czy dlatego, że władza ci na to pozwala?